Cześć, ja nazywam się Paweł Dołhańczuk, a to jest podcast Sport to Biznes, w którym poruszamy tematy związane z biznesową stroną sportu. Podcast jest dedykowany dla przedstawicieli klubów sportowych, sportowców indywidualnych, a także sponsorów sportu, którzy chcą wykorzystać na maksa potencjał wynikający ze współpracy ze sportem. Cześć, witaj w kolejnym odcinku podcastu Sport to Biznes. To już 27 odcinek tego podcastu i na początek standardowa prośba. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego podcastu, to niezależnie od platformy, na którego słuchasz, czy to jest YouTube, czy to jest Spotify, zachęcam do tego, żeby nadrobić tą zaległość. Dzięki temu algorytm tych platform jeszcze bardziej polubi mój podcast, a ja dzięki temu będę w stanie docierać z tymi treściami do nowych osób. Chciałem się podzielić z Wami bardzo miłą wiadomością, którą dostałem od jednego słuchacza tego podcastu. Jeśli mnie słucha, to oczywiście serdecznie go pozdrawiam. Autor tej wiadomości, tego maila, w samych superlatywach wypowiedział się o merytorycznej części tego podcastu, ale także o sposobie przekazywania doświadczenia, które zdobyłem pracując w klubie sportowym. Taka wiadomość natchnęła mnie do tego, żeby zadać Wam, słuchaczom tego podcastu, bardzo ważne pytanie. Z jakimi problemami w klubach sportowych się mierzycie i z jakiego typu usług chętnie byście korzystali pod kątem, nazwijmy to, rozwoju klubu sportowego? Być może jest to na przykład szukanie sponsorów na zlecenie, albo delegowanie zewnętrznej firmie prowadzenia marketingu lub kwestii organizacji wydarzeń sportowych. Tego typu informacje będą mi bardzo przydatne, dlatego zachęcam do podzielenia się odpowiedziami albo w komentarzu, albo w wiadomości prywatnej pod adresem e-mail p.dolhanczuk@everestsport.pl. Żeby nie popełnić literówki, odnajdziecie również ten adres mailowy poniżej w opisie. Tymczasem przechodzimy do tematu dzisiejszego odcinka, którym są ciekawe przykłady sponsoringowe współprac na całym świecie. I na początek ciekawostka, ponieważ z informacji, które udało mi się wygrzebać w sieci, wynika, że sponsoring sportowy za 3 lata będzie obchodził swoje stulecie. A pierwszą komercyjną współpracą prawdopodobnie była współpraca Coca-Coli z organizatorami Igrzysk Olimpijskich w Amsterdamie w 1928 roku. Również z informacji wygrzebanych w sieci wynika, że w 2020 roku, czyli co prawda niezbyt aktualne są to dane, ale wynika z nich, że te 5 lat temu rynek sponsoringu sportowego był warty około 50 miliardów dolarów i w przeciągu 5 lat, czyli w stosunku do roku 2015, wzrósł o przeszło 20%.
Patrząc na to, jak dynamicznie rozwija się ta branża, jak marki coraz śmielej wchodzą w świat sportu i coraz bardziej profesjonalnie działa marketing sportowy, szacuję, że od 2020 roku do dzisiaj ten wzrost jest znacznie wyższy niż 20% i to mimo zahamowania świata sportu spowodowanego pandemią. Ten okres spowodował, że wykorzystywane było nieco inne strumienie promocji i tak obserwowaliśmy powrót na przykład archiwalnych materiałów i eksplorację nowoczesnych, cyfrowych rozwiązań, takich jak transmisje strumieniowe, wirtualne wydarzenia czy zintegrowane kampanie w mediach społecznościowych. I te zmiany pokazują, że dynamiczny rozwój technologii otwiera nowe możliwości w świecie sponsoringu sportowego. Transformacja cyfrowa, rzeczywistość rozszerzona, rzeczywistość wirtualna czy sztuczna inteligencja rewolucjonizują sposób, w jaki fani angażują się w sport. Technologia umożliwia sponsorom personalizację przekazu oraz tworzenie interaktywnych doświadczeń, które przyciągają uwagę odbiorców. Przechodząc już jednak do konkretnych przykładów firm i ich zaangażowania w sponsoring sportowy. Nike. Nike to jedna z największych marek sportowych na świecie, więc jeśli chodzi o indywidualne umowy sponsorskie dla sportowców, jest ona królem. Ich lista klientów jest bardzo długa, a widnieli lub widnieją dalej na niej takie osobowości jak Cristiano Ronaldo, Tiger Woods, LeBron James, Roger Federer. Najpiękniejszą i najbardziej taką romantyczną, tak to nazwijmy, historią moim zdaniem współpraca Nike z Michaelem Jordanem i też na tej współpracy na chwilę się zatrzymam. W 1984 roku Nike podpisał kontrakt z młodym koszykarzem Michaelem Jordanem, który niedawno zakończył swoją karierę na Uniwersytecie w Karolinie Północnej. Nike miało wtedy już kilka marek koszykarskich, ale chciało stworzyć coś wyjątkowego właśnie dla Jordana. I tak narodziła się marka Air Jordan. Buty Air Jordan szybko stały się jednym z najważniejszych produktów firmy Nike. Każde nowe wydanie butów Jordana było oczekiwane z niecierpliwością przez fanów, którzy chcieli mieć najnowszy model. Buty Jordana były modne, wygodne i funkcjonalne, idealnie dla koszykarzy, ale także fanów koszykówki. I teraz uwaga, ponieważ przejdziemy do cyfr. Warto usiąść wygodnie. Marka Jordana generuje roczny przychód na poziomie około 3 miliardów dolarów, a sam Jordan w ramach współpracy przez te ponad 4 dekady współpracy zainkasował na swoje konto blisko 1,5 miliarda dolarów. Dzięki współpracy z Nike Jordan zarobił wiele więcej niż na parkietach. Przykład Nike Jordana to przykład idealnej współpracy. Wyczucie chwili, doboru odpowiedniego sportowca, wiary w jego potencjał i maksymalizacji efektów i generowania zysków.
Ponadto Nike ma najlepszych sportowców w wielu dyscyplinach sportowych i wydaje miliardy rocznie na sponsoring zawodników, zespołów, lig i programy sponsorowania sportów na uczelniach. Dokładne liczby są prawdopodobnie niemożliwe do uzyskania, ale niektóre przykłady wydatków to podobno kontrakt z NFL obowiązujący na kwotę rzędu około 220 milionów dolarów rocznie, a hiszpański klub piłkarski FC Barcelona otrzymuje od producenta odzieży około 150 milionów euro rocznie. Przy okazji zachęcam do przeczytania ciekawej lektury, jaką jest biografia Phila Knighta, czyli założyciela Nike, a tytuł tej książki to Sztuka Zwycięstwa. Kolejny przykład: Rolex. Szwajcarska marka zegarków, największy producent ekskluzywnych zegarków z rocznymi obrotami przekraczającymi 3 miliardy dolarów. Rolex wspiera różnorodne dyscypliny sportowe, w tym jeździectwo, golf, sporty motorowe, tenis i żeglarstwo. Firma sponsoruje zarówno wydarzenia, jak i indywidualnych sportowców, zwłaszcza golfa oraz tenisa. I patrząc na te dyscypliny, można powiedzieć, że znaleźli swoją konkretną niszę, może nieco bardziej wysublimowaną, w której doskonale się odnajdują. Jak wiemy, jest to marka nie dla wszystkich. I patrząc na wspomniane dyscypliny, jeździectwo, golf, tenis, żeglarstwo, sporty motorowe, od razu nasuwa mi się taka myśl, że są to dyscypliny sportu kojarzące się z dużymi pieniędzmi, uprawianymi często przez przedsiębiorców, w których jest inny poziom kultury, ale również szyku. Kolejny przykład: Visit Rwanda. Przykład może nieco bardziej kontrowersyjny. Opłacana przez rwandyjski rząd kampania reklamowa Visit Rwanda ma dzięki promocji na sportowych arenach, głównie w Europie, przyciągnąć więcej turystów do tego wschodnioafrykańskiego kraju. Dla osób, które nie interesują się tematyką Afryki ani nie śledzą, nazwijmy to, historii współczesnej, warto jest powiedzieć, że Ruanda to kraj, który raptem 30 lat temu zmagał się z potężną wojną domową. W kwietniu 1994 roku w katastrofie lotniczej zginął prezydent tego kraju, co zapoczątkowało rzeź ludu Tutsi przez Hutu. W wyniku wojny domowej zginęło między 500 a 800 tysięcy ludzi, a około 2 miliony emigrowało do sąsiednich krajów. Kraj, który przez 30 lat starał się odrodzić i jak najbardziej zapomnieć o tych tragicznych wydarzeniach, finansuje europejski sport. Współpracę z projektem Visit Rwanda miały Bayern Monachium, Arsenal, Paris Saint-Germain. Do końca nie są pewne kwoty, jakie dzięki tej współpracy pozyskały wymienione kluby, ale z całą pewnością mówimy o kwotach sięgających przynajmniej kilkudziesięciu milionów euro. W samej Ruandzie opinia na ten temat wartej wiele milionów dolarów kampanii wizerunkowej są bardzo różne. Zarzuca się reżimowi rządzącego Paula Kagame tak zwane poprawianie nadszarpniętej reputacji kraju przez sponsorowanie sportu i próbę odwrócenia uwagi od problemów, czyli takich jak brak wolności prasy, demokracji, ale także walka z ubóstwem. Jednak to, co najbardziej martwi większość Ruandyjczyków, to pytanie, czy warto inwestować tyle pieniędzy. W swoich odcinkach najczęściej pokazuję dobre przykłady i też na nich się skupiam. Natomiast przykłady, co warto robić, jak się dostosowywać, jak pokazywać korzyści, by pozyskiwać sponsorów. Przykład ten jednak pokazuje, że sport może być też platformą do tuszowania problemów i poprawiania sobie PR-u poprzez duże sportowe marki. Czy w tym wypadku taka współpraca przyniosła zamierzony efekt? Śmiem wątpić. Kolejny przykład. Randstad. Nie jestem do końca pewien, czy dobrze wymawiam tą nazwę. Jest to jedna właśnie z tych marek, gdzie zawsze mam taką wątpliwość. Natomiast firma ta zajmuje się dostarczaniem kompleksowych rozwiązań w obszarze talentów, od rekrutacji poprzez podnoszenie kwalifikacji, doradztwo oraz coaching. Ciekawy jest przykład tego, w jaki sposób partnerstwo z marką Formuły 1 Williams, które zostało zapoczątkowane w 2015 roku, zostało wykorzystane. Celem marki było opracowanie akademii szkoleniowej dla utalentowanych młodych inżynierów. Idealnie dopasowane pod specyfikę branży sponsora. Firma miała obszerny program aktywacji poza torami, który dodaje wartości dla swoich klientów, kandydatów, ale także pracowników poprzez marketing. Franz Cornelis, czyli ówczesny dyrektor marketingu w firmie Randstad, powiedział wtedy: zespół Williams pokazuje, że sukces w Formule 1 opiera się na zaangażowaniu utalentowanego zespołu, który współpracuje najlepiej jak potrafi. I my również dzielimy te same cele dążenia do doskonałości w naszych dziedzinach i zaangażowanie doskonałości w realizacji. Kolejny ciekawy przykład. Firma Total Energies. Był już w dzisiejszym odcinku wątek dotyczący Afryki, natomiast teraz przykład, w którym to pieniądze płyną na ten kontynent, a nie w przeciwnym kierunku. Francuski gigant energetyczny Total Energies od 2017 roku wspiera Puchar Narodów Afryki, a w 2025 roku przedłużył umowę na kolejne 4 lata. Oprócz samego Pucharu Narodów Afryki, swoim sponsoringiem obejmuje również 11 innych rozgrywek Afrykańskiej Federacji Piłkarskiej, w tym inicjatywy szkolne i programy młodzieżowe. Innymi historycznymi partnerami komercyjnymi są również takie marki jak Samsung, Canon, Nissan, Adidas, PepsiCo, Puma, ale także Santander Bank. Obecność Total Energies pozostaje kluczowa dla rozwoju afrykańskiej piłki nożnej.
Dlaczego akurat Afryka? Ano dlatego, że z ponad 1 200 000 baryłek ropy dziennie, które produkuje ta firma, ponad połowa odbywa się, niespodzianka, na terytorium Afryki. Ocieplenie wizerunku w tej, co by nie mówić, często kontrowersyjnej branży jest na pewno potrzebne marce i strategia sponsoringowa na pewno się w to wpisuje. To tyle na dzisiaj. Dajcie znać, czy taka forma odcinków, które być może nie wnoszą wiele wartości merytorycznej, ale są taką formą ciekawostek ze świata biznesu, czy Wam to w ogóle odpowiadają i czy częściej tworzyć również takie treści. I teraz jeszcze jeden ważny komunikat. Wracamy do regularnego nagrywania odcinków i publikowania ich w każdy czwartek o godzinie 17:30. Powtórzę jeszcze komunikat z początku, standardowo. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego podcastu, zachęcam do tego, żeby to zrobić, żeby to nadgonić. Zachęcam również do komentowania, zostawiania łapek w górę, zaznaczania dzwoneczka na YouTubie, wszystkich innych interakcji, które są w stanie pomóc mi rozwijać ten podcast i docierać z tymi treściami do coraz to nowszych osób. Dziękuję za dzisiaj, pozdrawiam, do usłyszenia, cześć!